Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz. No i nie wierzę w to, co zaraz powiem, ale to jest kolejny odcinek z naszej serii Smak osiemdziesiątych lat. Daliście radę bić trzysta łapek. Nie wiem, co zrobiliście, jakim cudem. Jest dokładnie trzysta dziesięć, jak to nagrywam, więc na styk się zmieściliście. Ale co? Chyba tradycji, żeby stało się zadość. trzysta łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii już jutro na kanale. A dzisiaj e, chcę wam pokazać taką e, nietypową metodę e, zbioru balotów. E, w sensie, wiecie, tutaj mam turę i mógłbym teoretycznie sobie turem nakładać bez problemu. E, ale pompa słaba w sześćdziesiątce. Muszę pompę zmienić, bo tam właśnie tur ledwo podnosi. A że mam takie coś kiedyś e, kupione. E, jest to taki, taki, wiecie, taki ładowacz na tył do wideł, do bel. No i dzisiaj w odcinku wam pokażę. No nie powiem, że to się jakoś spoko tym ładuje, bo majstrowanie jest od uja i ciut ciut, ale damy sobie radę. A i właśnie hashtag, e, hashtag belki, ja przypnę ci serduszko, e, bo zapomniałem właśnie, że trzeba hashtag dać, ale to mówię teraz. No i jestem mega zdziwiony, że daliście radę trzysta łapek w górę, bo to... No, <laughs> nie wiem jakim cudem, ale dobra. E, już myślę, że dzisiaj nie dacie rady, chociaż już tak mówię od trzech odcinków, więc no dla mnie, ja mogę nagrywać dla was codziennie, e, bez problemu. Ogólnie czekajcie, bo muszę się troszkę nauczyć tym ładować, dawno nie ładowałem. Tutaj widzicie, taki coś jest. Tu troszkę pod skosem się tu ustawia i... I, i, i. O, no nie, trochę nie do końca o to mi chodziło. Czekajcie, muszę się poprawić, żeby zaraz tego do rowu nie kukować. E, muszę się tak w miarę pod to ustawić. No jest to ciekawie tym ładować, nie powiem. Wiecie, ustawię sobie to. I... A, czekajcie. Muszę to tak z rozpędu troszkę, ale się boję, żeby to do rowu nie wleciało. Dobra, stój, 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 bo do rowu wleci. E, ja się do... zaraz e, ten... Zaraz do was wrócę. Muszę to belkę załadować. Dobra, powoli się udało. No troszkę trzeba się namęczyć, e, ale powoli idzie to zrobić. Będę sobie teraz powoli jechał, tylko żeby to nie spadło. No niestety taka technologia w farmingu nie działa tak jak w realu niestety. Bo w realu to z tym nie ma jakiegoś większego problemu. No ale to jest farming. E, I lecimy sobie po sześćdziesiątkę. Więc zaraz do was wracam, nie będę szedł na odcinku. Chociaż mam blisko, no ale dobra, zaraz do was wracam. Dobra, już jestem w sześćdziesiątce. E, tutaj bierzemy sobie wózeczek oczywiście. E, no tak się zbiera właśnie te belki.
E, wózeczek osiem belek wchodzi, czyli tyle co na autosankę bez pasów się powinno kłaść. Tak wiecie, w miarę, żeby, bezpiecz-, żeby bezpiecznie było. E, tak, osiem, dobrze pamiętam, zaraz, zaraz zobaczymy czy osiem. Nie, chyba pomyliłem, może sześć wchodzi. Ale zaraz, zaraz to ogarniemy. E, no jest to takie, nie no, osiem na pewno nie wejdzie. Zapomniałem szczerze, dawno tego nie używałem. E, ale no tutaj słaba pompa w sześćdziesiątce, muszę, będę właśnie jechać, yy, będę musiał do G S-u wymieni-, wymienić tę pompę, bo to aż strach, yy, ten, myśleć jak ja obornik będę wyrzucał. Czy no tam powoli podnosi, ale to jest... Ech, trzeba się namęczyć. A tak to... O, dobra. E, ogólnie miałem przed chwilą lekcję. Miałem mieć lekcję, poszedłem na dziesięć minut. Nauczyciel, macie jakieś pytania? Nie macie. Dobra, to do widzenia. Tylko wiecie, co tutaj muszę zrobić chyba? Tak mi się zdaje. No, będę musiał to zrobić. Muszę niestety odpiąć ten wózek, bo on wtedy trochę... O, właśnie, trochę dupę ma niżej. I mogę normalnie załadować. O. O. I według mnie tak w miarę fajnie, bo w miarę realnie to wygląda. No tylko, że tutaj podnośnik, y, w tysiąc dwójce dość nisko podnosi. Muszę się nauczyć. To się ładowało. No i powiedzmy, że nawet tak. Raczej uda mi się to założyć, ale zaraz zobaczymy. Tej, tych dźwigień, dźwigień. Nie, trochę za blisko. O, myślę, że tak, o, w sam raz będzie. Łe, nic z tego. No muszę jednak to dobrze dopasowywać, ale sobie jednak podepnę chyba na razie. No niestety tak to, tak to działa. E, średnio realnie. Czekajcie, tylko tą belkę sobie obalę. No. O, tak, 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 tak. Dobra. Łe. Nieważne. Ale poza odcinkiem, szczerze wam powiem, jak ładowałem, lepiej mi to wychodziło. Eee, mogę sobie jeszcze potrenować. Eee, to ciężko jest trafić, tak szczerze. O właśnie, żeby to się nie ten... Jeszcze te belki pod takimi skosami. Ale myślę, że teraz będzie git. To trzeba tak puknąć. Naprawdę.
No zobaczmy, czy mi się uda. O, tak to, tak to mia, tak to ma wyglądać. No jednak trzeba trochę się w farmingu rozpędzić do tego. E, zaraz myślę, że sobie miniaturkę zrobię. To jest dobry plan. Dobra, podniesiemy sobie. Eee, no ciężko, turem jest oczywiście lepiej, ale no, jak ktoś tura nie ma, to i tak trzeba sobie radzić. A sobie tutaj wyjdę. O, albo w ogóle z tej perspektywy jakoś. Wziąłem sobie, dobra, dobra, dobra. Teraz nie w tą stronę. No. O, git. Teraz sobie <laughs> zrobię zdjęcie, sorry, ale no muszę sobie porobić, bo potem nie będę miał jak. Ale dobra, już przestaję, jakoś sobie poza odcinkiem jeszcze ogarnę tę miniaturkę. No taka, taka, że tak powiem, może i ciekawa ta robota, <laughs> ale taka dość ciężka. Bo jednak jest to dość ciężko nabrać. Ale no niestety. No tutaj właśnie trzeba kontrolować, żeby to nie za późno. O, teraz na przykład ładnie poszło. O, dobra, dobra. Już teraz chyba po połowie tutaj przypnę. Więcej się nabiegam niż to warte. Ale dobra. No właśnie troszkę lipa, że ta tysiąc dwójka dość nisko to opuszcza. Podnosi znaczy. I z tym jest właśnie problem, żeby to wklepotać. O. Ale powoli idzie. A wygląda to według mnie dość fajnie, realnie. Dobra. Lecimy sobie. Nie, tutaj wchodzi chyba trzy, jeszcze z dwie wejdą, trzy, czyli sześć belek wchodzi. No to akurat dwie wejdą, jedno sobie wezmę na tył. Też teoretycznie można brać yy, od czołówy, jak chcemy, wiecie, belki na przykład na gospodarstwie przywieźć. Ale na gospodarstwie to jest właśnie doładowanie na taki wózek, jak ja mam. E, ogólnie gdzieś takie coś, e, taki, widziałem taki film kiedyś. E, o, o, teraz siadło. Dobra. O.
Eee, idziemy sobie po sześćdziesiątkę. Ogólnie trochę mogę zamulać, ale no oczywiście się nie wyspałem. Ogólnie teraz od dwóch dni taki jestem niewyspany przez tę elekcję. Jeszcze gorzej się czuję, jak wstawałem na szóstą do szkoły. <gasps> Nie, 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 nie. Przez przypadek wajchy popchnąłem i tu już się wysypywać zaczęło. O, właśnie pokażę wam może jeszcze na odcinku, jak to się wysypuje. Chociaż zobaczymy. No dobra. Bo wiecie co, pojadę sobie z tej strony teraz. O. Git. No to jeszcze zostało trzy belki, tak? To w sam raz tutaj dwie jeszcze pewnie wejdą. A jedna zostanie, jedno wezmę na ten. Na tego tuza. Oj, oj, oj. Oj, to, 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 to jednak źle było. Sezona. Dobra. Eee, zaraz do was wracam. Dobra, witam po cięciu i załaduję tą belkę. I następną i już się chyba nawet następna. No ogólnie nie umiem tego tak za dobrze ładować, więc zobaczcie. Ale o, weszło. Wow. Tutaj następna się zmieści, chyba się zmieści. Czekajcie, popcham to jedną. Tutaj, o, trochę. Dobra. Teraz się powinno zmieścić na styk. Jedno sobie wezmę na widły. E, I pojadę tylko sobie sześćdziesiątką na gospodarstwo, żeby to wysypać. Znaczy wysypać, no. Wywrócić kołyskę. Pokazać wam, jak to tam jest zrobione. Ogólnie z tego co wiem, to jest chyba zrobione na podstawie wózka od Bizona fabrycznie. No. Weź to nadziej. Dajcie, dajcie hashtag y, męczarnia. O, ty, pa, posłuchało się. Wlazło. Dajcie hashtag męczarnia, ja przypnę wam serduszko. E, ale teraz ladżyć zaczęło coś. Nie wiem czemu. Oby dziś zaraz mi nagranie nie wywaliło, bo ja nie chcę drugi raz się męczyć. O, teraz to jo. Wiecie, to do tego trzeba do, dojść do takiej w miarę perfekcji. No jest dość ciężko. Dobra, i ostatnia belka wezmę sobie w inny sposób, wezmę sobie. Już myślałem, że blue screena wywaliło, szczerze. Wezmę sobie tak o, żeby nie spadła gdzieś tam po drodze.
No tak jest jednak troszkę bezpieczniej. No i tak też się teoretycznie da wozić tym. Ale no. Dobra, to co, ja przesiadam się do sześćdziesiątki. Podjadę sobie do sześćdziesiąteczki. Yy, bo chcę wam jeszcze pokazać, jak to się wywraca. Yy, I co, do następnego... A, co jeszcze? Tak, chcę wam pokazać, jak to się wywraca, więc się żegnam, no. Sorry, jestem nieprzytomny. Ale dobra, lecimy sobie sześćdziesiątką. No muszę to pompę wstawić, bo nie zamierzam z każdego pola tak zbierać. Ale tutaj chcę sobie pole oczyścić, żeby wiecie, już jakieś prace polowe leciały powoli. Myślę, że w następnym odcinku coś będziemy kminić tutaj. Jakieś szambo czy inne oborniki. Ogólnie też y, cieszy mnie to, że codziennie wbijacie te trzysta łapek. Znaczy to już, no trzeci chyba dzień teraz będzie. Pod poprzednim odcinkiem, pod tym y, z orkanowania jest y, czterysta łapek, więc tam to już w ogóle bajka. Ale teraz coś ladzi zaczęło, nie wiem, czy to to jakoś się koliduje. Nie, tylko jak na gospę patrzę. Nie wiem. Oby tylko udało mi się nagrać filmy i wrzucić. Będę zadowolony. O, tak się zastanawiam, gdzie to sobie wyrzucić, ale chyba stóg będę ze stodołą robił. To sobie ze stodołą to wywalę. No jest to dość długie. Jest to... No widzicie, no sześć belek. To belka ile ma metr ileś, nie? Chyba. No to troszkę to ma. To jeszcze nie przykryłem, bo, bo po folię muszę jechać. A folii się doczekać to jest no, masakra. Ale jest stóg ułożony w miarę. Znaczy ten kop jest taki w miarę w miarę. Znaczy no malutki, ale no to sobie wy wywalę. I tak to wygląda. Ale lagować teraz zaczęło, co jest? A, muszę w ciągniku siedzieć. O, i tak to wygląda. I co, ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć i opa, siema! Eee, mam nadzieję, że nie przeszkadzało wam, że tak trochę ladzyć zaczęło i że dzisiaj na tym odcinku lamusiłem jak diabli, ale co? Do następnego odcinka, cześć i opa, siema.